Pamiętam, jak dziecięciem w szkole podstawowej będąc, dostałem pałę, czyli ówczesną dwóję, to wsuwałem zeszyt z oceną pod dywan i brałem nowy zeszyt. Ale rodziców coś tknęło, kiedy w kraju zaczęło brakować zeszytów, a tato wchodząc do mojego pokoju uderzył się o dywan w kolano. No zajrzał, znalazł, dostałem łomot. No a rodzice za sprzedane na makulaturę moje zeszyty kupili transatlantyk. Czy tam krzesło, już nie pamiętam, mylą mi się te dwie rzeczy. Mówię o tym dlatego, że rząd teraz zachowuje się tak jak ja wtedy, czyli zamiata problemy pod dywan. Choćby prawdę o prawdziwej wysokości długu Polski. Oficjalnie dług wynosi 900 miliardów złotych, a nieoficjalnie sięga ponad 2 biliony złotych. Ta różnica to tak zwany dług ukryty. Co to jest dług ukryty? Najogólniej rzecz biorąc, to jest coś złego, tak? Taki zeszyt z pałą. Dlatego jest pod dywanem. Ten dług ukryty to wydatki państwa na przykład na służbę zdrowia i zobowiązania emerytalne ZUS-u, których nie wlicza się w oficjalny dług publiczny. Dlatego rząd stara się schować przed nami ten ukryty dług pod dywanem zapomnienia, żebyśmy się nie burzyli jak moi rodzice, kiedy pod dywanem znaleźli moje niechlujne zeszyty, no bo łomot gotowy, prawda? Słuchajcie, jakby człowiek prywatny robił to, co rząd, to by człowieka zamknęli do więzienia. No bo weź, zabierz sąsiadce na przykład 1000 złotych i powiedz, że za 30 lat dasz jej 20, jak dobrze pójdzie, bo koszta twojego utrzymania rosną, musisz się ubrać, podróżować, z czegoś żyć. Tak mniej więcej funkcjonuje ZUS. No i całe państwo. Do widzenia państwu.